Krapanj.
Wyspa w pobliżu Sibenika, najniższa i najbardziej płaska wyspa w Chorwacji. Miejsce dla jachtów jest przy hotelu. Popatrzmy sobie. O, pomost pływający po prawej stronie, keja betonowa po lewej. Właścicielem kei jest czterogwiazdkowy hotel Spinola. Naprawdę bardzo fajny. Tu też można wyrzucić śmieci, można tutaj, kochani, wziąć prysznic i po prostu iść do toalety. Hotel ma fajną, super plażę. Oczywiście ma też restaurację, ma też oczywiście drink bar i kawowy bar <laughs> plażowy. Bardzo fajnie to wygląda. Tu jest keja betonowa. Jeszcze raz rzut na miejsce kei pływającej hotelowej. Można stawać z jednej i z drugiej strony. Oczywiście prąd i woda jest. Jeszcze raz widok. Piękny naprawdę. Z tej strony na wiatraki. Nie widać zbyt dużo turystów lądowych, no ale pójdę dalej, miasteczko się przekonam. Jeszcze raz zobaczmy sobie od drugiej strony. Cisza, spokój. Naprawdę przeurokliwe miejsce. Piękna kamieniczka. Troszkę okna jak w Grecji.
W Krapanji
Jest muzeum nurkowania. Tradycja nurkowania na wyspie jest większa, dłuższa niż 100 lat. Idę zobaczyć, czy tu się da wejść płatnie czy bezpłatnie. A, free entrance, czyli można wejść za darmo. Proszę bardzo. No, rzeźba nurka. Ale mam wrażenie, że coś tu jest otwarte. O, jest. Proszę bardzo. Oczywiście w muzeum można kupić tradycyjne chorwackie produkty. Super.
Jeżeli jesteś zainteresowany czarterem jachtu, wypełnij nasz formularz, który znajduje się na stronie internetowej. Tu macie destynację, kraj, w którym chcecie żeglować, następnie możecie wybrać region, również datę czarteru z kalendarza, jaki chcecie wyczarterować jacht, czy to będzie jacht żaglowy, katamaran czy motorowy, na ile osób poszukujecie jachtu, ile kabin on ma posiadać, ile toalet. Możecie również wybrać wiek jachtu. Tu w dodatkowych uwagach piszecie wszelkie dodatkowe informacje, które nam bardzo pomogą w wyborze jachtu dla Was, takie jak rodzaj grota, czy choćby to, czy akceptujecie jacht z dwoma płetwami sterowymi. Na końcu wypełnijcie pole Moje dane, zaznaczcie, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych i wyślijcie formularz. Oczywiście zawsze możecie napisać do nas zapytanie na adres biuro@bryg.pl. Serdecznie zapraszam. Tam daleko widzimy oczywiście miejsca postojowe przy hotelu, a tutaj taki mini porcik lokalny. Popatrzmy, nawet z główką wejściową. Myślę, że na końcu można stanąć nawet jachtem, tylko że oczywiście wchodzi fala też, jak przejeżdżają motorówki, ale woda jest po prostu rewelacyjna. Restauracja Lanterna, a właśnie konoba, bo z restauracją to raczej nie ma nic wspólnego, ale wygląda coś fajnie. Całkiem, całkiem najgorzej. Uliczka, która zachęca, żeby ją dalej zwiedzić. Kurczę, szkoda, że nie mam czasu bardzo, ale może kiedyś mi się uda. Restauracje przy brzegu, kafeterie wzdłuż wybrzeża, knajpki, kawiarnie, lodziarnia, ale najważniejsze, że jest również mały sklepik z zewnątrz, ale w środku nawet dość sporo miejsca i sporo towarów. Ale jest to chyba jedyny sklepik na tej wysepce.